Witam w pierwszym odcinku Komunikatu Warzywniczego Procam. Dzisiaj będzie on dotyczył ochrony herbicydowej w uprawie warzyw. Witam serdecznie, Anna Wilczyńska, portal warzywa kropka p l. Jest dzisiaj z nami Sławomir Mechacki z firmy PROCAM. Witam Cię, Sławku.
Witam, witam wszystkich serdecznie.
Proszę Państwa, mamy już końcówkę kwietnia, zatem siewy w pełni. Walka o dobry start i finalnie o plon jest już rozpoczęta. No właśnie, końcówka kwietnia, a my wciąż mamy zimno, a w nocy również pojawiają się przymrozki. Niestety pogoda nie napawa optymizmem. Ale cóż, pracę należy wykonać. Dzisiaj chcielibyśmy skupić Państwa uwagę na pierwsze zabiegi doglebowe, które dokonujemy właśnie teraz, bezpośrednio po siewie nasion, czy też bezpośrednio po sadzeniu roślin do gleby. Sławku, jak sobie radzić z ochroną przed chwastami w głównych uprawach, biorąc pod uwagę właśnie, że mamy tak bardzo niekorzystne warunki na początku sezonu? Proszę bardzo.
Witam. Pogoda nas rzeczywiście w ostatnim czasie nie rozpieszcza. Zimny kwiecień z dużymi wahaniami temperatur. Nasze stacje pogodowe w przeciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin zarejestrowały spadek średnich wartości od osiemnastu stopni do pięciu i pół stopnia, aż, a na wschodzie kraju do trzech stopni średniej temperatury. Ostatnie dni to opady oraz noce z przymrozkami w wielu rejonach warzywniczych. No, taka aura nie sprzyja kiełkowaniu dopiero co wysianych nasion warzyw, co hamuje również prace polowe. Rolnicy zadają właśnie często pytania, jak stosować herbicydy, czy po siewie, czy raczej dopiero po wschodach warzyw. Na tą chwilę parametrem, który nas najbardziej interesuje, to temperatura oraz warunki wilgotnościowe gleby, które tak naprawdę decydują o przebiegu siewów i skuteczności walki naszej z zachwaszczeniem. No i właśnie o tej walce dzisiaj chcieliśmy kilka słów powiedzieć. Także zdecydowanie rekomendujemy, aby nie odpuszczać zabiegów herbicydami doglebowymi, wykonywać je po siewie, zwłaszcza w tych trudnych, zmiennych warunkach pogodowych. Mamy teraz bardzo dużą presję kiełkujących chwastów, które lepiej sobie radzą w tych właśnie trudnych warunkach niż nasiona warzyw, kiełkują szybciej. No i oczywiście lepiej zwalczać je od razu doglebowymi środkami, niż później walczyć dawkami dzielonymi herbicydów już powschodowo.
Mhm. Sławku, jaka jest skuteczność herbicydów w głównych uprawach warzyw? Od czego zależy efektywność ich działania?
Jak wiemy, skuteczność herbicydów doglebowych od wielu czynników zależy, przede wszystkim od rodzaju gleby, zawartości w niej materii organicznej, od rodzaju dawek zastosowanych.
doglebowo oraz oczywiście od warunków typowo glebowych, wilgotności, możliwości przemieszczania się substancji aktywnej w glebie. Przygotowanie gleby na tą chwilę to chyba jest najważniejszy czynnik, który bezpośrednio wpływa na wyrównanie wschodów. Pod cebulę zalecamy uprawę na głębokość pięć do sześciu centymetrów, aby zachować właśnie tą właściwą wilgotność i później odpowiednie warunki dla wzrostu skiełkowanych siewek. A siew cebuli powinien być na dwa i pół do trzech centymetrów w zależności od rodzaju gleby. Bardziej wyrównana plantacja, łatwiej możemy ją prowadzić w, pod kątem właśnie walki z chwastami. I właśnie po wschodach, jeśli młode siewki cebuli czy marchwi mają właśnie równo osiągają poszczególne fazy, wybór herbicydu oraz jego dawki jest łatwiejszy.
Mhm.
Nie mamy tutaj aż tak tylu dylematów, czy stosować już środek, czy może jeszcze poczekać, aż osiągniemy określoną fazę właśnie rośliny chronionej.
Mhm. Przejdźmy płynnie do konkretnych rozwiązań w ochronie herbicydowej. Co proponujesz w ochronie cebuli?
W cebuli mamy zalecane dawki herbicydów doglebowych do zastosowania po siewie i tu uwaga, są to dawki podawane jako możliwe do zastosowania, jednakże w praktyce stosujemy preparaty właśnie solo lub mieszaniny tych środków w znacznie niższych stężeniach, łącznie z dobrym adiuwantem doglebowym. Po siewie pendimetalina jest podstawą od początku fazy, właśnie od początku posiewie do fazy pęcznienia nasion w postaci preparatu Activus, ewentualnie Stomp Aqua w dawkach około dwa do dwa i pół litra. Oczywiście z dobrym adiuwantem doglebowym, tak jak powiedziałem, Hurricane Soil w dawce zero przecinek jeden do zero przecinek piętnaście procent. W praktyce stosujemy pendimetalynę doglebową właśnie z adiuwantem w dawce nieprzekraczającej półtora litra na hektar. Ale również substancję tą możemy stosować w dawkach dzielonych. Pierwszy zabieg zaraz po siewie cebuli, drugi, kiedy młode siewki osiągną dwa liście właściwe, ale to oczywiście uzależnione jest od kondycji roślin na polu. Natomiast tak wracając do posiewnego stosowania herbicydów, powszechna praktyka to, to również stosowanie preparatów opartych na aklonifenie, czyli popularny Bandur sześćset S C i tutaj w praktyce stosujemy go litr do dwóch litrów bezpośrednio po siewie.
To oczywiście w zależności od warunków glebowych, rodzaju gleby. Również w dawkach dzielonych Bandur, kiedy wielu producentów stosuje go po siewie w dawce zero przecinek sześć, zero przecinek osiem do jednego litra oraz po wschodach, kiedy cebula osiągnie dwa liście właściwe, również w dawce takiej bezpiecznej dla młodych siewek cebuli i oczywiście zawsze dopasowanej do, do rodzaju tutaj gleby i warunków na polu. Bandur, jak i Stomp w praktyce producenci stosują w dawkach niższych niż oficjalnie zalecane, kierując się praktyką oraz aktualnymi warunkami polowymi. Możemy również łączyć preparaty oparte na aklonifenie i pendimetalinie, mimo iż producenci tych środków oficjalnie nie zalecają takiego połączenia. Zwiększamy wówczas spektrum działania tych substancji, ale musimy pamiętać, że wówczas dawki tych preparatów będą znacznie niższe. Wówczas praktyka pokazuje, że pendimetalina stosowana jest w dawce około jednego litra maksymalnie, a aklonifen w pół litra do zero przecinek sześć, zero przecinek osiem w takim połączeniu. Także no wszystkie działania nasze są ukierunkowane na to, żeby osiągnąć jak najlepszy efekt działania na starcie.
Mhm, tak jest. A jakie rozwiązania możemy stosować na, na etapie siewu marchwi, pietruszki lub też sadzenia warzyw korzeniowych, takich jak seler korzeniowy, który właśnie jest uprawiany z rozsady?
Obecnie mamy pełnię siewów tych gatunków, tych warzyw, pietruszka, marchew, również seler korzeniowy uprawiany z rozsady. Najważniejsze jest zapewnienie równomierności wschodów. Jest to kluczowa sprawa przy podejmowaniu decyzji o późniejszym zabiegach herbicydami na skiełkowane już młode siewki. I tutaj doglebowo po siewie proponujemy rozwiązanie herbicydowe oparte na, oczywiście na pendimetalinie i tutaj Activus, ewentualnie Stomp Aqua do czterech dni po siewie. Chlomazon w postaci preparatu Command, tutaj zalecane dawki zero przecinek dwa litra na hektar, okolice trzy, trzech dni po siewie.
Mhm.
Aklonifen, czyli Bandur, jak również popularny preparat Racer w różnych właśnie kombinacjach. Pendimetalinę stosować możemy w dawkach dzielonych bezpośrednio właśnie po zasianiu w okolicach jednego litra do półtora litra wraz z adiuwantem Hurricane Soil, o którym wcześniej już wspomniałem.
Mhm.
W W dawce tutaj łączny zabieg w dawce około litr do półtora. Druga opcja to stosowanie aklonifenu w postaci preparatu Bandur, który może być stosowany również w dawkach dzielonych. I tutaj Bandur jest stosowany zazwyczaj w dawce około jednego litra, oczywiście z dobrym adiuwantem doglebowym. I tu chcę od razu dodać, że są to dawki orientacyjne. Zawsze należy indywidualnie podejść do doboru tych wielkości, aby bezpieczeństwo stosowanego preparatu było jak najbardziej największe. Także rzadko stosujemy preparaty pojedynczo, w pełnych zalecanych dawkach zazwyczaj łączymy środki doglebowe w celu zwiększenia spektrum zwalczanych chwastów, gdzie stosujemy, tak jak mówiłem, znacznie niż, znacznie niższe stężenia.
Mhm. Mhm.
Także często takim przykładowym połączeniem tu w uprawie właśnie tych korzeniowych jest stosowanie na glebach zasobnych w próchnicę właśnie pendimetaliny wraz z chlomazonem oraz preparatem Racer. W takiej kombinacji jest to bardzo często stosowane, bardzo skuteczne rozwiązanie, które nam tak naprawdę rozwiązuje problem wielu uciążliwych chwastów, takich jak rdesty, przytulia czy, czy psianka czarna.
Mhm.
Także w uprawie pietruszki natomiast takim najczęściej, najczęściej stosowanym połączeniem to jest pendimetalina i racer, ewentualnie aklonifen i racer. Także tutaj producenci dokonują wyboru pomiędzy tymi substancjami. Jest oczywiście wiele doświadczeń z łącznym stosowaniem aminokwasów z herbicydami. Jedni wybierają adiuwant doglebowy, aby utrzymać środek na powierzchni gleby. Inni skupiają się na ograniczeniu negatywnych skutków działania herbicydu oraz niedopuszczaniu do fitotoksyczności, dodając właśnie aminokwasy. Najczęściej tutaj stosowane aminokwasy to jest Natural Crop S L czy Delfan, bardzo skuteczne tutaj w tego typu rozwiązaniach. Oczywiście obie drogi są dobre.
Mhm.
Seler korzeniowy uprawiany z rozsady. Klucz to dobre ukorzenienie sadzonki, oczywiście ochrona herbicydowa oparta jest na tych samych substancjach, co w przypadku pozostałych warzyw, także pendimetalina po zasadzeniu i ukorzenieniu się sadzonki w gruncie w dawce jeden do dwóch litrów lub aklonifen w postaci preparatu Bandur. Tutaj również pendimetalinę lub aklonifen możemy łączyć z chlomazonem, czyli bardzo popularnym tutaj preparatem Command.
lub też z racerem. Także tutaj w zależności od rodzaju zachwaszczenia na polu dokonujemy odpowiednich wyborów. Tu jedna taka uwaga, preparat Racer może powodować takie krótkotrwałe przebarwienia na liściach selera, które zresztą bardzo łatwo ustępują po, na roślinie i nie mają większego jakby wpływu na, na plon.
Mhm. Mhm. Tak?
Tak, tutaj chciałem jeszcze dodać słowo o preparatach na jednoliścienne, które na tę chwilę jeszcze nie są stosowane, natomiast najbardziej tutaj rekomendowanym, takim proponowanym rozwiązaniem jest stosowanie preparatu Zetrola sto E C w dawce zero przecinek sześć litra na hektar.
Tak, tak.
No i to jest tak naprawdę w warzywach skuteczne rozwiązanie przeciwko chwastnicy czy perzowi, czy samosiewu zbóż również są bardzo skutecznie zwalczane od fazy trzeciego liścia chwastów.
Mhm. Sławku, przenieśmy się jeszcze na pole warzyw kapustnych. Kalafior, brokuł, kapusta głowiasta uprawiane są głównie z rozsady. Sławku, jakie działanie, działania należy wykonać, aby mieć czystą plantację?
Tak, warzywa kapustne są w pełni nasadzeń, praktycznie od końca marca już były prowadzone pierwsze nasadzenia pod włókniny. Zawsze stwarzają one wiele zapytań i problemów, ponieważ ochrona plantacji przykrytych stwarza troszeczkę problemów, jest to związane z łączeniem metod mechanicznych i, i chemicznych. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o zwalczanie herbicydowe, zastosowanie pendimetaliny przed sadzeniem do gruntu, czyli popularny Activus czy Stomp Aqua w dawce dwa i pół litra na hektar daje możliwość walki z szerokim spektrum chwastów, jak komosa, chwastnica, szarłat czy przytulia. Drugie takie rozwiązanie to jest po posadzeniu rozsady kapustnych środki oparte na metazachlorze w dawce około dwóch litrów na hektarze, w okolicach siedem do dziesięciu dni po sadzeniu. Oczywiście możemy również stosować połączenie pendimetaliny i metazachloru po ukorzenieniu się sadzonek roślin kapustnych w gruncie. Jak również bardzo takim ciekawym, skutecznym preparatem jest Lentem czterdzieści pięć W G z szeroką rejestracją właśnie w kapuście głowiastej, brukselskiej, w kalafiorze. I jakby taką zaletą tutaj stosowania tego rozwiązania jest to, że możemy go stosować nawet do trzech tygodni po sadzeniu, już nawet na starsze troszeczkę chwasty w fazie trzech, czterech liści. W kapustnych stosowanie takich preparatów doglebowych oraz Stosowanie preparatów doglebowych w zasadzie załatwia cały temat ochrony. Rośliny kapustne szybko zwierają rzędy i ta ochrona w późniejszym okresie staje się już bardzo taka łatwa i utrzymanie plantacji przede wszystkim jest łatwe na końcówce już wegetacji.
Mhm. Sławku, serdecznie Ci dziękuję za dzisiejsze wystąpienie i przekazanie bardzo cennych informacji. Proszę Państwa, to był pierwszy odcinek Komunikatu Warzywniczego Procam, a naszym gościem był Sławomir Mechacki. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję i zapraszam do kontaktu.
Oczywiście. Dziękujemy.